No to mi tam gdzieś te nartki tak kantuje trochę, no i później no brakuje tam tych 30 metrów.
A udało się coś poprawić w Zakopanem podczas tych treningów?
A co tu poprawiać?
O pogłębioną jakąś refleksję możemy poprosić?
Znaczy, no możemy.
To prosimy.
<laughs> Ale w sensie, że co?
Żebyś dwa zdania o swoim skakaniu może dzisiejszym powiedział. Dwa zdania, nie dwa słowa.
No. Aha, <laughs> ojej, ojej, to będzie trudno.
Piotrku, mówiłeś, że ostatnie dni to kabaret, a jaki był dla ciebie dzisiejszy dzień?
No chyba taki sam, <laughs> jak ostatnie dni. No fajnie, fajnie się mi dziś skakało. No. Wyciągli nas z łóżka, no i idź tu na skocznie skakać, nie? Ja myślę, kurde, no nie idę, ale myślę, a pójdę. <laughs>
Jest zagadka, Piotrek, do rozwiązania, bo jesteś widywany i wczoraj byłeś widziany i dzisiaj byłeś widziany z siatkami pełnymi pomarańczy. Po co ci te wszystkie pomarańcze? Czy one papryczki zastąpiły?
No bo pić mi się chce. <laughs> A wieczór długi. Piwa nie można, no to coś trzeba pić, nie? To mówiłem ja, Piotrek Żyła, pozdrawiam wszystkich kibiców. <laughs> Ktoś mi wtedy doradził, bo wtedy akurat Finowie skakali dobrze. No bo ci Finowie to oni se tego i oni potem skaczą, nie?
Finlandię.
Tak, no nie wiadomo co, nie? No i ty nigdy nie próbowałeś i ten, ja mówię, nie próbowałem, nie, ten. No to dobra, a ty spróbuj kiedyś, spróbuj, nie? No sobie myślę, spróbuję, nie?
Próbuję.
<laughs> No i był taki motyw, że akurat treningi odbyły się fajnie, tam no dość wysoko tam byłem w tych treningach w Pucharze Kontynentalnym, do dziesiątki dwa treningi chyba skoczyłem, nie? No fajnie, wszystko ten, na drugi dzień zawody, nie? No to ja jak ten, no to po co mam na treningach próbować, jak można na zawodach, nie? <laughs> No i <laughs>
Żyła, I love you.
<laughs> No i była taka sytuacja właśnie, że na zawody się pogoda zepsuła, wiało, wiało, sypał śnieg.
Mhm.
No i dobra, no to wziąłem sobie tak kurtka gruba tam do kurtki, nie? Coś takiego sobie wziąłem do kurtki. No i
Chcesz powiedzieć, że jak jechałeś, to popijałeś?
znaczy nie, przed skokiem, nie? Żeby na rozgrzewkę, nie?
Na belce?
Nie, nie, <laughs> na rozgrzewkę, nie?
A.
Przed skokiem, żeby tam na rozgrzewce, nie? No i dobra, no i tam zaczyna się ta rozgrzewka i ten, no to dobra, poszłem, żebym sobie tam w sumie ten, no to sobie tam trochę tego, no i dobra, no i potem nagle się to przeciągało, przeciągało, a wiadomo, <laughs> człowiek się denerwuje, nie?
A ty cały czas?
<laughs> No i gdzieś tam się po trochu, po trochu, no i
Jak ja się boję tej puenty.
<laughs> no i nagle okazało się, że trzeba było w końcu się przebrać w kombinezon i wyjść na górę, nie? Skoczyć.
No to dobra, nie? No to <laughs> poszłem na tą górę, wziąłem te narty, nie? No i tak na górze patrzę, no jadą, nie? No. Chyba ich pogięło, że oni jadą, nie? A tu wieje, nie? No wieje, no! No i dobra, nie? No i jakoś nie wiem, nie pamiętam jakim cudem udało mi się te narty zapiąć. No ale wiadomo, no skoki to też trzeba w tej pozycji jechać stabilnie i jakoś do tego progu stabilnie dojechać, nie?
Rozumiem.
No a mnie trochę chwiało wtedy. <laughs> No i tak chwiało mnie, chwiało, a potem, no nie wiem, no tam ostatni chyba byłem. <laughs> No właśnie nie, <laughs> właśnie nie oglądałem, ale słyszałem, że tam Grzesiu opowiadał potem Łukasz, że niezłe jaja. <laughs> 50 groszy zbierał z rozbiegu, tak naprawdę.
No to troszkę tak, coś tak dwa słowa.
<laughs>
Piotrek, a czego spodziewasz się w tym nadchodzącym nowym roku?
No muszę sobie sznurówkę wymienić w bucie.
Oj, to taki wielki ten cel.
No widzisz, <laughs> zawsze coś, nie?
A jest szansa, że to się uda już jutro?
No tak planuję na jutrzejszy konkurs wymienić sznurówkę, bo mi strzeliła w kwali.
Rozumiem, że wtedy wyniki przyjdą same na końcu.
No myślę, że wtedy jak ta sznurówka już będzie dobra, to wtedy się już będzie coś lepiej skakać.
To dziękujemy jeszcze raz.
Jak patrzyłem na twoje skoki, moje subiektywne odczucie, równo, daleko, bardzo, bardzo fajna forma. Jak ty to sam to oceniasz?
No dobrze, no. Swoich papryki dziennie jem, także. <laughs>
A dlaczego?
Albo ponoć prewce jedzą i my też zaczęli. <laughs>
Myślisz, że to przyniesie efekt?
No to widać, nie? Jak skaczą.
No i ty też zacząłeś coraz lepiej skakać. Dużo tego już zamówiłeś?
No dużo jem papryki. <laughs>
Czy to będzie twoje podstawowe danie na turniej czterech skoczni?
No myślę, że tak.
Panie Piotrze, czy pan wie, co się wydarzyło po pana skoku?
No wie. <laughs> No był tam taki <laughs> incydent. Tak w sumie patrzyłem, jakiś gola <laughs> no, leciał w moją stronę. Tak już zamyślałem, no trzeba będzie zaraz <laughs> uciekać, nie? Ale potem Walter Hofer tam wyszedł, no i zmienił kierunek. <laughs> A strach się bać, co by było, nie? <laughs>
No właśnie, ale to był jakiś chyba wielki fan. Wiedział, no, kiedy, w jakim momencie i przy jakim skoczku wybiec.
<laughs> Nie wiem, czy jest wielki fan, no pierwszy raz go widziałem. Musiał przygrzać dobrze, bo musiało mu chyba ciepło być. <laughs>
No, nie miał nic na sobie.
No to akurat zauważyłem. <laughs>
Piotrek, wczoraj narzekałeś, że tak słabo, że biednie. Dzisiaj <laughs> zwycięstwo. Chyba się tego nie spodziewałeś.
Nie no, w życiu się <laughs> nie spodziewałem. Nawet mi to przed myśl nie przeszło, żebym mógł wygrać. No ale widać, skoki dziś były znacznie lepsze jak wczoraj. No <laughs> i wygrałem, no. Nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć więcej. To po prostu <laughs> wygrałem, no. <laughs> No.
Jakie świętowanie w planie jest?
No. <laughs> Pewnie. <laughs> Głupio pytasz.
No to troszkę tak, coś tak dwa słowa.
A nie wiem, no na razie jeszcze nie myślę o świętowaniu. <laughs> Na razie muszę się dostać jakoś do hotelu, <laughs> bo gdzieś jestem, nie wiem gdzie.
Piotrek, jeszcze raz gratuluję i dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
Piotrek, jesteś dzisiaj najlepszym polskim skoczkiem. Po pierwszej serii pachniało wielką sensacją.
No, ten pierwszy skok był naprawdę dobry, warunki też mi tam swarciło trochę. No, ten drugi znowu troszkę za wcześnie wyszło, no i ciężko już tam było z tego odlecieć, złapać wysokość, tylko już tak bym przepadał, no i nie odleciało, ale i tak jestem zadowolony, bo to w sumie personal best, jakby nie było. <laughs>
Czy był jakiś dodatkowy stres, trema?
Znaczy nie, w sumie tak samo jak w pierwszym, te same punkty do koncentracji. Dupa na buty i garbik i fajeczka. <laughs> Nie no, śmieję się. Tak, w sumie dojazd, bo miałem tu problemy. W sumie tak w Trondheim z dojazdem, że znowu ten dojazd był za wysoko. No i w sumie do tego próbnego skoku to wszystkie skoki tak, że nie umiałem sobie dojechać i to nie dość, że to za wcześnie było zaczynane, no to przelatywało. No a teraz w sumie tyle, co sobie kutłem w tych dwóch skokach. No teraz w tym drugim mogłoby być jeszcze trochę właśnie później i by było, no a tak jest dobrze i tak. <laughs>
Taki scenariusz jak z jakiegoś filmu dosłownie, no bo takich emocji to nie mogliście chyba sobie wymyśleć nawet.
No Hitchcock. <laughs> Nie no, to naprawdę dziś to był taki bardzo emocjonalny konkurs jeszcze z tą końcówką, to już naprawdę, no. Musimy podziękować Thomasowi Morgensternowi, bo to chyba dzięki niemu, jakby nie on, no to byliśmy chyba dalej czwarci, bo on po prostu zauważył chyba na wynikach, że nie zliczyli tamtych punktów, no i co no. <laughs> Jak już to na mnie spada ten zaszczyt, no trzeba mu tą flachę postawić. <laughs> Wszyscy mówią, że to no, jestem specjalistą od tego, także... <laughs> No. <laughs> Jakoś no Austriaków lubię, także no jakiś ten, także no do Planicy trzeba będzie wziąć jaką nawet grzewkę chyba <laughs> i postawić.
Ty, złotousty.
<laughs> Dobra, ja się już nie odzywam.
Mam wrażenie, że tak mocnej ekipy jak w tym roku to nigdy nie mieliśmy na turnieju.
No. <laughs> Tak.
Piotrze, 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 poczekaj, zanim wsiądziesz do rajdówki, wiemy, że jest mało czasu, ostatnia sekunda. Słuchaj, myśmy dzisiaj cały dzień nakręcali atmosferę, że przyjdzie do nas gwiazda. Teraz możemy już powiedzieć głośno. Jest to Piotr Żyła. Powiedz mi, czy są już emocje, czy dopiero mamy je wywołać którymś z tych samochodów?
Słabo słyszę, <laughs> ale nie no, żartuję. Coś tam słyszę. Nie no, w porządku.
Chodzą słuchy, że boisz się rajdówki i że no to duże emocje, że w ogóle chciałeś nie przyjść tutaj dzisiaj z tego strachu. Czy to prawda?
No do końca tak nie było. Córka zeżarła kostkę z kibla i trzeba było do szpitala jechać. <laughs>
Dzieciak biedny, to ty ją karm, daj jej coś normalnego, a nie tylko bułkę i banan.
Ale całe szczęście, że to nic takiego i w sumie udało się przyjechać.
No to super. Zrobimy sobie wywiad jeszcze po, zobaczymy, jakie to emocje.
Tak to jest, jak sport pokazuje swoje brutalne oblicze. Zapytam krótko, co się stało w tym drugim skoku?
To nie sport pokazuje te oblicze, <laughs> tylko ja.
A już w powietrzu, już po wyjściu z progu czułeś, że o, to nie jest to?
Aha. <laughs> Tak, no.
Kamil Stoch mówi, że ten balonik oczekiwań jest napompowany i to skoczkom nie sprzyja. Tak uważasz?
A gdzie on jest, ten balon?
Nie ma żadnego balonu, prawda?
A jaki balon?
Balon oczekiwań, wiesz co to?
A co to za balon? <laughs> Jak to taki balon? <laughs> Dajcie mi balon.
Dobrze, Piotr, dziękujemy, powodzenia jutro.
O, dziękuję bardzo.
Piotr Żyła, ponoć wczoraj gruba impreza była.
Ojej, ojej. A ja w ogóle dziś skakałem?
Ojej, ojej, ojej. Coś było?
Nie.
Macie medal Mistrzostw Świata.
Ja już nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu no, ruszyłem ze belki, garbik, fajeczka, no i leciało, nie?
Przepraszam, czy możesz to powtórzyć? Ruszałeś z belki i co tam było?
Nie no, tak kiedyś w Oslo, no, kucnąć na buty, garbik z progu, fajeczka, no i leci, no.
Czarny kombinezon, to może jednak będziesz czarnym koniem turnieju.
Nie, nie wyglądam zdecydowanie na konia.
Będziesz się tego trzymał?
<laughs> Tak.
Słuchaj,
Może na osła trochę, ale na konia nie. <laughs>
a terapię z osłami jeszcze masz? Od czasu do czasu bywasz, czy już odpuściłeś?
No byłem 2 dni temu.
O proszę, i co, już się słuchają te osły całkowicie ciebie?
No czasem słuchają, ale czasem jeszcze nie. Ale pracuję nad tym, żeby słuchały.
Dobra, w jakich skarpetkach dzisiaj skakałeś?
Z dynamitem.
W gapa, w jakich skarpetkach będziesz skakać?
Z dynamitem.
Czyli nie będziesz prał, nie będziesz zmieniał?
<laughs> Nie.
Słuchaj, a z tymi skarpetkami, bo to jest jakiś nowum w tym sezonie, bo ty masz jeszcze w papryki, tak? W gitary. Jakie jeszcze masz na kolejne części sezonu przygotowane warianty artystyczne, o?
A to się okaże, to się okaże. Wszystko po kolei. Na razie jest dynamit. <laughs>
Kamil powiedział, że skocznia jest trudniejsza technicznie, natomiast latanie sprawia większą frajdę. Potwierdzacie to?
No, powiedział wszystko.
Jeden z najdłuższych twoich lotów na tej przebudowanej Wielkiej Krokwi, żeby zdobyć złoty medal.
No dokładnie, słyszałem, cieszyłem się, że tak daleko polecieli, ale no tak my się umawiali, że tam za daleko, żeby nie skakali, także żebym sobie tak spokojnie jeszcze rezerwę miał.
Poruszyłeś kosmiczny temat. Jakich lotów spodziewasz się, Piotr, podczas tego turnieju? Bo poprzeczkę sobie zawiesiłeś bardzo wysoko po występie w Engelbergu i tutaj w Zakopanem.
Nie wiem, muszę trochę papryki marynowanej pojeść, będzie dobrze, nie?
Zatem dieta i recepta na sukces. I Adam, do ciebie pytanie. Ty patrzysz trochę na to z boku, trzeźwiejszym okiem. Powiedz, no czego się możemy spodziewać no, po naszej fenomenalnej drużynie, tak? Wspaniałego początku sezonu nie mieliśmy od dawna.
Nie no, jeśli faktycznie ta papryka im pomaga, to trzeba wziąć tam całą <laughs> ciężarówkę, mi się wydaje, żeby nie zabrakło, żeby Austriacy i Niemcy wszystkiego nie zjedli i żeby nasze chłopaki najlepiej tam skakali.
Piotr, jak dzisiaj zamierzasz spędzić ten wieczór po drużynówce, a przed konkursem indywidualnym? Jakiś specjalny plan masz?
No może słoik papryki zjem i pójdę spać. <laughs>
Aha, czyli bez pokera dzisiaj.
No zobaczymy. Zależy od Maćka, czy będzie miał ochotę przegrać.
Dawid Kubacki powiedział, że nie dzielisz się papryką. Z nim chyba nie, ale z Maćkiem i z Kamilem?
No Maciek mi czasem podjada, no właśnie było widać dzisiaj, że kurde za dużo mu odstąpiłem. Ale na jutro tam jedną więcej wezmę. <laughs>
Z tego co pamiętam, bardzo lubisz wyprawę do Japonii. Cieszysz się teraz na ten wyjazd?
No pewnie, że tak.
A co najbardziej z Japonii lubisz?
<laughs> Kibel. <laughs> Cieplutki. <laughs>
No dobrze.
Pojawił się znowu ten słynny uśmiech na twarzy Piotra Żyły. Piotrek, od razu już po wyjściu z progu wiedziałeś, że to będzie bardzo daleko?
Nie, myślałem, że w bóle wydzwonię. <laughs> Nie no, nartka mi tam trochę nie wyszła.
Dzisiaj jak patrzyłem na twoje skoki, moje subiektywne odczucie, równo, daleko, bardzo, bardzo fajna forma. Jak ty to sam to oceniasz?
No dobrze, no. Swoich papryki dziennie jem, tak. <laughs>
A dlaczego?
Albo ponoć prewce jedzą i my też zaczęli. <laughs>
Myślisz, że to przyniesie efekt?
No to widać, nie? Jak skaczą.
No i ty też zacząłeś coraz lepiej skakać. Dużo tego już zamówiłeś?
No dużo jem papryki. <laughs>
Czy to będzie twoje podstawowe danie na turniej czterech skoczni?
No myślę, że tak.
Wiem, jakie jest Sapporo i wiem, że różnie tutaj po prostu może być. No, nie nastawiałem się na to, po prostu przyszedłem, zrobię swoje, zobaczymy. Jak szczęście pozwoli, to będzie ok. No i szczęście pozwoliło, jest ok.
Stefan Kraft nowym liderem Pucharu Świata, ty do niego tracisz, zdaje się, 79 punktów. Co to dla ciebie?
No 79 punktów.
Aż myślałem, że mogę tu Piotra Żyłę jeszcze poprosić. Poczekaj, Dawid, poczekaj. Poczekaj, czekaj, bo ja tu mam dla ciebie. Panowie, co to jest?
Mewtwo. Nawet dwa.
Kto? Kto?
Mewtwo.
Czyli to psychiczny, tak?
No, ale bo on biedny zmarznął i niech idzie, a ja byłem się zagrzać. I to, bo później co? No wygrał, niech idzie.
A, to zaraz weźmiemy, z Yukią porozmawiamy.
A co to jest? A, Mewtwo.
Mewtwo.
No, fajny. 150 metrów, Mew.
Proszę, Piotr Żyła mówi, że jesteśmy w krainie Pokemonów, że Dawid Kubacki to jest taki Mewtwo psychiczny, czyli wręczam tobie oto ten prezent psychiczny skoczku, proszę bardzo.
Niech ma, niech ma, niech ma.
Dziękuję bardzo. Takiego nie miałem jeszcze, to będę miał. Dziękuję bardzo.
Niech mu leci, on jest silny, on jest silny, niech mu leci, niech mu leci.
No dobrze, panowie, Piotrek z tobą jeszcze... Nie, porozmawiamy z Piotrkiem? Rozmawiamy z Piotrkiem.
A to nie wiem, aha, bo on tam gada, a to nie gada.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Piotrze,
No dobra, tu.
o, to taka wyliczanka, przerywanka Yukiya Sato, dlatego udało mu się wygrać. Thank you, Yukiya. Piotrze, dziękuję, zapraszamy, Piotrze. O, jeszcze pozdrowienia od Piotra. Piotrze, dobrze dzisiaj Gąsiora wyciągał Dawid Kubacki. A co ty powiesz o swoich skokach?
Ja, no tak, w pierwszym tak wyleciałem i sobie myślę, ojej, ale nisko. <laughs>
Bo ja też mówię, no przytrzepię w bóle.
No ja też tak myślałem. <laughs>
No co się stało, że nie walnąłeś w bóle?
No później tak właśnie wyciągałem tego gąsiora i sobie myślę, o leci, no i tak poleciało fajnie. No a w drugim też było tak nisko, no ale już nie było tego efektu. Nie było tego efektu, że już tak wyciągałem, ale ósmy byłem, no.
Ósmy? Dobrze, zakoduję, ósmy.
Piotr Żyła, liczymy na poważną rozmowę. Przeliczę się?
Tak.
121 metrów, 124 metry. Wiesz, że stać ciebie na więcej.
Tak.
Coś więcej powiesz o tych skokach?
Nie.
Czułeś dzisiaj dobrą energię?
Tak.
Czego brakowało w tych skokach, by odlecieć poza odległością?
O, no to teraz nie wiem, no ewidentnie długości zabrakło. Odległości? No, tak, tak.
Rosjanie, tak, tego się można było spodziewać.
To dobrze, to idziemy, czekaj.
Je to super, jdeme skákat, ještě uvidíme, co nám s tímhle udělá tenhle, ale jinak je bardzo na pewno.
Bardzo na pewno super. A on jest dobrze przygotowany.
On je dobře přigotovaný.
To dobrze, no a cały sezon wytrzymie.
Celou sezonu pracoval výborně a dnes dobře připravený. Bardzo dobře.
No to krásnie, krásnie. Także powodzenia, powodzenia dzisiaj.
Powodzenia, on ženy po něm teďka túží hodně a je taková superstar teďka.
Tak dobre, tak dobre.
No a psychikę po każdym dniu trzeba regenerować i na nowo do kolejnego dnia podchodzić z takim samym przygotowaniem.
Piotr Żyła.